Jeżeli nasz serwisant zajmujący się chemią i separatorami Sentinela
Ups.
<laughs> okej, żeby nie było, że konkurencyjne same opadają, to po prostu za słabo dokręciliśmy półśrubunki. Na przykładzie tego stojaczka chcemy pokazać, jak w miejsce separatora Sentinel można łatwo podłączyć się z pompą jetflush do czyszczenia, płukania instalacji. Żeby włączyć się w miejsce Sentinela, wystarczy zamknąć zawory odcinające, odkręcić półśrubunki. Tutaj na stojaku, tak, na stojaku jest to poluzowane, bo nie ma sensu tego męczyć.
Wszystko masz poluzowane, żeby kluczem się nie bawić na stojaczku. Tak jest. Jasne.
Ok, w tym miejscu mamy też uszczelki gumowe, które sobie zatrzymamy. Ten adapter jest przystosowany do dwóch typów filtrów. Jeden filtr to jest nasz Sentinela, czyli Vortex 300 lub Vortex 500.
Bo one mają taki sam rozstaw głowicy.
Tak, one mają taką samą głowicę, ten sam rozstaw, także to będzie pasowało.
Mhm. Okej.
Ta końcówka przedłużająca nasz adapter służy do tego, żeby w miejsce konkurencyjnego filtra takiego jak Fernox, który stoi tam obok, ok, zaraz pokażemy, można było również się podłączyć tym samym adapterem.
No to zaraz pokażemy.
Także my tutaj wykorzystujemy tą krótszą wersję.
Mhm. No tak, czyli teraz w miejsce Vortexa po prostu.
Tak, dokładnie. W miejsce głowicy Vortexa możemy się podpiąć z adapterem.
Okej. Przykręcamy. Uszczeleczki. Dobra, oczywiście normalnie trzeba to kluczem dokręcić.
Ok, normalnie trzeba to kluczami dokręcić, ale w tym momencie mamy adapter, który tutaj w środku ma ścianę i woda, którą będziemy tłoczyć tym króćcem, musi polecieć na instalację, nie pójdzie w tą stronę.
Tak, jasne. Mhm.
A z drugiej strony z powrotu instalacji mamy króciec.
Jasne, i to podłączamy do pompy.
Te dwa króćce podpinamy pod pompę i możemy w bardzo łatwy, wygodny sposób wyczyścić instalację bez kombinacji, podłączania się jakichś większych problemów.
Wejście, wyjście. Jasne. Czy to zardzewieje?
Nie, to nie zardzewieje, to jest stal nierdzewna. Także praktycznie jak ktoś kupi taki adapter raz, to o ile go nie zgubi, starczy mu do końca życia.
Dajemy na to gwarancję?
Na pewno jest gwarancja dwuletnia, natomiast no, to
Ja myślę, że możemy dać spokojnie 10 lat, co?
jest, no, jeżeli ktoś nie ukręci gwintów używając klucza z metrową przedłużką, no to naprawdę tutaj się nie ma co zepsuć. Stal nierdzewna jest na tyle trwała, że to wieki wytrzyma.
Dobra. Okej.
Także po skończonej operacji, oczywiście w momencie, kiedy będziemy płukać instalację, odkręcamy zawory, to jest normalne, tak?
No jasne.
Natomiast po skończonej operacji wystarczy zdemontować adapter. No, nie zgubić uszczelek oczywiście. Wpinamy z powrotem separator Vortex i mamy praktycznie po robocie.
No okej, i teraz trzeba jeszcze na końcu przeprowadzić całą sprawę związaną z dolaniem inhibitora do instalacji.
Ups.
No widzisz, na modelu.
Ja wiem, praca jest ciężka w instalatorstwie, więc zawsze coś musi spaść, coś się ukręci.
Tak. Okej, dobra. I tak to będzie wyglądało na gotowo.
Ok. Tak to jest na gotowo. Filtr magnetyczny, więc to już pokazaliśmy na innym filmie.
Jasne.
Ok, jeżeli nasz serwisant, który kupił adapter pod Vortexy, przyjedzie na instalację, na której jest separator Fernoxa typ TF1, to może sobie z tym bardzo łatwo poradzić. Fernox ma dłuższą głowicę. Zajmuje ona troszeczkę więcej miejsca na instalacji, ale dzięki temu, że nasz adapter jest uniwersalny, będzie bezproblemowo można podłączyć się w miejsce tego separatora. Po prostu bierzemy do naszego adaptera przedłużkę.
A ona jest w komplecie?
Tak, to jest sprzedawane jako zestaw, także każdy, kto kupi ten adapter, będzie mógł sobie łatwo poradzić zarówno z separatorami Fernox, jak i Sentinel Vortex.
Aha. Mhm, dobra.
Także to jest spasowane tak, żeby razem z uszczelkami tutaj się mieściło.
A, rozumiem. No tak, i ta sama procedura co przy Vortexie.
Dokładnie to samo.
Mhm.
Czyli uszczeleczki, śrubunki. Te zawory, które mamy tutaj akurat pokazane, to są zawory z kompletu Vortexa, ponieważ Fernox nie miał tych zaworów, więc wykorzystujemy te same, żeby pokazać, jak to się montuje.
A Fernox w pudełku ma te zawory?
Nie, to nie było. No ale akurat, wiesz, robiliśmy to pod nasz filtr, w związku z tym no, nie było nam tak to strasznie potrzebne.
Bo w komplecie z Vortexem są zawory.
Tak, to są zawory, które były w komplecie z naszym filtrem.
Tak, i te zawory to są zawory Tieme. Włoskie.
Porządne włoskie. To jest z tego zestawu, także to ten mamy tutaj zamontowany.
Tak, to nie jest. Tak, także on. Bo tu na zdjęciu ich nie widać na pudełku, ale one przychodzą tak, ale w środku są.
Wiesz co, nie, na pudełku jest pokazane, że są dwa zawory.
A no tak. Mhm.
I tutaj w tym przypadku wygodniej nam było to pokazać na rurze miedzianej, w związku z tym daliśmy wersję z zaciskiem na rurę miedzianą, znaczy miedzianą lub stalową. Tak? Tutaj jest FI 22 przy Vortexie 300, przy Vortexie 500 jest na FI 28, także to już do takich dużych kociołków domowych można spokojnie zastosować.
No tak, Tak. Okej. Okej.
I procedura zdejmowania jest dokładnie taka sama, oczywiście zawory odcięte.
Po płukaniu.
Po płukaniu, po wyczyszczeniu łapiemy uszczelki. I teraz możemy pokazać, jaka jest różnica w długości zabudowy. Ups.
Ups, magnes poleciał. Ten jest Vortex.
Krótszy jest nasz Vortex.
Mhm. Ten dłuższy jest Fernox.
Fernox wymaga większej przestrzeni.
Okej.
Także różnica jest dokładnie taka.
No rozumiem. Mhm. Ale żeby tutaj już niczego nie odkręcać, masz w adapterze przedłużkę.
Dokładnie.
Mhm. Jasne.
Także czy klient przyjedzie do tego, czy do tego filtra, to z naszym adapterem bez problemu sobie z jednym i z drugim poradzi.
Jasne. No i bardzo fajnie. A czy jak masz na przykład, kupujesz z Fernoxa, to sprzęt ogólnie, jakieś inne, nie wiem, filtry i produkty, to taki adapter tego typu też możesz kupić, żeby pasował pod Vortex, na przykład z Sentinela?
Jeżeli masz adapter z firmy Fernox, to on jest zbyt długi, żeby zastosować go w przypadku Vortexa.
A, no tak, rozumiem. Czyli nie ci
Czyli jeżeli kupisz oryginalny Fernoxa, to on będzie pasował pod ten rozmiar. W związku z tym nie ma szans, żeby założyć ten adapter do filtra, który jest zdecydowanie krótszy.
Tak. Założyć Vortex. Rozumiem. Ale dałbyś radę, gdybyś wziął samą tą przedłużkę. Tak? Od adapteru. I byś tu założył. No tak, tylko bez sensu, nie?
No.
W sumie prościej zamontować po prostu.
Znaczy lepiej i wygodniej jest mieć taki adapter, który jest uniwersalny, który pasuje do dwóch znanych separatorów na rynku, bo do czego nie podjedziesz, to sobie z tym poradzisz, tak?
Tak. Jasne.
Jeśli chodzi o separatory, które mają dłuższy rozstaw, z nimi jest troszeczkę łatwiej, dlatego że jest na tyle miejsca, że możesz tutaj zmieścić na przykład dwa kolana calowe.
Mhm. No tak, racja. Zresztą te kolana są w sumie w komplecie z pompą jetflush.
Jest szansa.
One są.
Tak, tylko tam są na większy gwint, nie? Tam jest 1,5 cala.
A, racja, czyli one tu nie podejdą.
Bo to są... Tak, one tu nie podejdą, bo tam są podśrubunki pompowe, które są no po prostu większe, tak?
Jasne, czyli zamiast pompy.
Także jeżeli ktoś ma jakiś konkurencyjny filtr, to zawsze może się ratować wkręceniem tutaj kolan, bo po prostu ta przestrzeń jest na tyle duża.
No tak.
Vortex ma bardzo, bardzo krótką tą głowicę, dzięki czemu można go zamontować w miejscach, gdzie jest naprawdę ciasno, tak? Gdzie mamy krótką rurę i musimy się wkomponować z czymś, co jest stosunkowo małe.
Jasne.
Także to, że on jest mały, to jest bardzo duża zaleta.
A jeszcze przy okazji, bo tu jest ta strzałka na głowicy, czyli kierunek przepływu jest istotny w Vortexie.
Tak, kierunek przepływu jest istotny, przy czym bardzo łatwo, odkręcając tutaj, można sobie to dowolnie przekręcić.
A jasne. Okej. Okej.
Także czy to będzie rura pionowa, czy rura, która idzie, nie wiem, po skosie, bo ktoś krzywo ją zamontował, to tak czy inaczej jesteś w stanie sobie to zamontować.
Jasne. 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 Zresztą adapterem też możesz płukać, gdyby go zamontować w pionie, to nie ma żadnego znaczenia.
Tak, to nie ma znaczenia. Czy on jest, to nie ma wpływu.
Okej.
Tutaj w tym przypadku jest troszeczkę bardziej skomplikowane, bo trzeba się pobawić z tymi skoblami.